Tu mam wszystkie składniki potrzebne do zrobienia brownie. Takie ciasto murzynkowe. To są składniki do zrobienia ciasta, a tutaj potrzebne do polewy. Czyli to możemy na razie odłożyć. A z tego robimy. Mieszamy wszystko razem. Teraz muszę to zmiksować. I ogień! Wlewamy paczkę do foremki. I takie coś wstawiam do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na około czterdzieści minut plus czas, w którym się piekarnik nagrzeje do tej temperatury, bo wstawiam w trakcie nagrzewania, żeby jeszcze ciasto zdążyło wyrosnąć. A tym zajmiemy się na sam koniec, jak już ciasto będzie gotowe. Ciasto czeka już gotowe. Teraz podgrzewamy mleko, wsypujemy kakao, miód i wrzucamy czekoladę. Wszystko mieszamy, aż uzyskamy jednolitą polewę. W razie potrzeby, gdyby polewa była za gęsta, dodajemy troszkę mleka jeszcze, bo się nie rozprowadzi jak należy na ciasto. Nie powinna być też zbyt rzadka, bo nam spłynie z tego ciasta. Musi być idealnie po środku. I mamy taki przysmak. Na słodkość jest zbliżone do czekolady gorzkiej, więc jeśli jesteście zwolennikami słodkich ciast, to polecam zwiększenie dawki miodu dwukrotnie, a czy więcej sami zdecydujecie.